Python w Excelu pojawia się wśród kolejnych osób używających wersji abonamentowej. Aby z niego skorzystać, wpisujemy równa się PY, zatwierdzamy tab i jesteśmy w trybie edycji skryptu. Enter powoduje tutaj zejście do kolejnej linijki, a Ctrl Enter zatwierdza cały skrypt. Przygotowałem dwa proste skrypty. Pierwszy to po prostu odwołanie się do naszej tabeli źródłowej i przypisanie jej do zmiennej TB, a drugi to skrypt, który powoduje, że grupujemy nasze dane po dacie, aby zobaczyć sumy sprzedaży dla konkretnych dni, a następnie cały wynik przypisujemy do zmiennej wykres. No właśnie, co gdybyśmy na tych danych chcieli utworzyć wykres? Wciśnijmy sobie Enter, no i budujemy wykres na zmiennej wykres. To jest coś, co powoduje, że powstaje wykres. Na osi X chcemy mieć datę, na osi Y chcemy mieć sprzedaż, a typ wykresu, który nas interesuje, to wykres liniowy. Zatwierdzamy Ctrl Enter, a następnie zaznaczamy pewien obszar komórek, ponieważ nasz wykres jest jeszcze mały i skorzystamy ze scalenia, aby był większy. Jeżeli podoba Ci się ten trik, prześlij go koniecznie dalej.